Trzy, cztery.
A zobacz, ty, zobacz gościa, zobacz. Ale to teraz jak? To, to już było po?
Andrzej, poprosimy zdjęcie. Oddychaj, oddychaj, bez ramion. Dobra. Uśmiechnij się.
A co, będzie resecik?
Nie, ona, ja będę później, ale ona
I na siłę, bez szapki jest.
I do domu. Ale ile będą robiły?
Głębiej, głębiej wejście. Ale idźcie głębiej, będzie wam...
Trzy. Radę objąć?
Czekaj, cztery.
Trzy,
Jak było? Jak było?
Zimno. Jeszcze raz?
Mira jest niesamowita.
No, trzy,
Ale cztery.
Słuchaj, ja tak myślę, za 26
No.
O ja nie mogę.
Ale no, tak, tak.